Witajcie w 29. odcinku najgłupszych newsów z kraju i zagranicy. YouTube poinformował mnie, że dzięki waszemu podbijaniu trafiliśmy na 12. miejsce w Polsce. Dzięki wielkie wszystkim, którzy klikali na telefonie przycisk podbij i zobaczmy, czy da się w tym rankingu wejść jeszcze wyżej. A teraz przechodzimy do sedna serii, czyli absurdalnych wiadomości z Polski i ze świata. Trzymajcie się ramy i zaczynamy. Przezorny zawsze ubezpieczony. Tak pewnie pomyślał ten 19-latek, który podjechał na komendę w Choszcznie sprawdzić, czy jest pijany. W czym problem? No więc w tym, że podjechał tam kierując samochodem, a badanie wykazało, że jego podejrzenia były słuszne, bo faktycznie był nietrzeźwy. A jak wiadomo, policjanci zawsze się cieszą, jak ktoś im dostarczy kwity na samego siebie, więc jak tylko przyznał się, jak dotarł na komendę, to zatrzymali jego prawo jazdy, a teraz grozi mu do 3 lat więzienia. Może więc najmądrzej się chłopak nie zachował, ale przynajmniej nie można mu odmówić uczciwości. Pytanie tylko, czy będzie teraz na dzielnicy nazywany kapusiem, skoro doniósł na samego siebie. Ogień najlepiej zwalczać wodą, więc psy najlepiej zwalczać kotem. Tak przynajmniej pijana intuicja podpowiedziała 51-letniemu mieszkańcowi Tarnobrzega, który przed zatrzymaniem przez policjantów zaczął bronić się przy pomocy zaskoczonego tym wszystkim zwierzaka. Funkcjonariusze zostali wezwani do awantury domowej, a jak weszli do środka, to prowodyr zadymy chwycił za pierwszą broń, jaką miał pod ręką, czyli biednego mruczka, i zaczął nią okładać mundurowych. W policyjnej akademii raczej nie mieli zajęć z obrony przed atakiem przy użyciu kota, ale wyszli z tego starcia zwycięsko, a kotomiotowi postawiono aż 6 zarzutów, w tym naruszenie ustawy o ochronie zwierząt. Dodatkowo oczywiście odebrano mu kota, głęboko oburzonego całym tym zajściem. A jak już jesteśmy przy interwencjach związanych z kotami, policjanci w Rogoźnie zatrzymali faceta w różowych gaciach Hello Kitty, który leżał najarany na chodniku obok Fiata Seicento. Nie został zatrzymany jednak za dobór garderoby, bo za majtki w kocie wzorki by przecież wystarczył tylko mandacik za przekroczenie piękności. Zwinęli go, bo facet był solidnie poskładany nielegalnymi substancjami, których mocny aromat roztaczał się wokół samochodu. Przeszukanie auta wykazało, że były w nim woreczki z zakazanym ziołem oraz kryształkami, a dodatkowo w środku znajdował się też kolega naszego fana japońskich kotków. Obu chłopów policjanci zawinęli, a zapewne wchodząc na dołek w różowych majteczkach musiał zrobić spore wrażenie na innych zatrzymanych. A teraz news dużej wagi. W USA, bo niby gdzie indziej, przeprowadzono ewakuację mężczyzny przy użyciu dźwigu budowlanego. Pacjent ważący jakieś 270 kg okazał się zbyt potężny na standardowe drzwi, więc strażacy wycięli mu nowe, bardziej panoramiczne wyjście w ścianie. Następnie zapakowali gościa na paletę i spuścili z balkonu niczym przesyłkę gabarytową prosto do czekającej karetki. Cała akcja wyglądała jak przeprowadzka, tylko że zamiast mebli ewakuowano lokatora. Mnie tylko zastanawia jedno, skoro facet nie mógł wstać z łóżka, to jak zarabiał na taką ilość jedzenia, dzięki której utrzymywał aż taką wagę?
Wiecie, skąd się biorą radiowozy? Czasem od hojnych, choć nieświadomych darczyńców, takich jak pan Kamil, który postanowił przetestować swojego czerwonego Mustanga, mając we krwi ponad 2 promile. Sąd, doceniając jego wkład w testy motoryzacyjne, zabrał mu furę wartą 150 koła i przekazał ją policji, by teraz ona mogła sobie nim pojeździć. I tak oto z pijanego kierowcy można awansować na sponsora strategicznego lokalnej drogówki. Jeżeli dalej nie jesteście przekonani, że warto zmieniać gacie codziennie, to mam dla was kolejny argument. Lazen Whitley z St. Louis postanowił obrobić lokalną knajpę ze smażonymi kurczakami, ale zapomniał o jednym, o zmianie bielizny. Okazało się, że podczas napadu, który uchwyciły kamery, miał na sobie charakterystyczne majtki, które dumnie wystawały mu nad opuszczone spodnie. I to jest najlepsze. Kiedy go zgarnęli dzień później, śledczy zauważyli, że delikwent nadal dumnie nosi tą samą rozpoznawalną parę gaci. Czyli koleś wolał ryzykować dożywocie niż zmienić majtki. No ale jak wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Pamiętacie, jak Lech Wałęsa obiecywał nam zrobić z Polski drugą Japonię? Póki co udało się dogonić Japonię w kwestii tragicznego wskaźnika dzietności, ale w Krakowie postanowili nadgonić kraj kwitnącej wiśni w jeszcze jednej kategorii. To tam 6 sushi masterów postanowiło z setki kilogramów ryżu i 40 kilo łososia zbudować gigarolkę, która rozmiarem przypominała robala z filmu Wstrząsy. Po 2 godzinach walki, potu i artystycznego upychania składników powstał kolos o grubości 61 cm. A ostatnie wyzwanie rzuciło biuro rekordów, bo wynik miał być ważny tylko jeśli całe to monstrum zostanie pożarte. Krakowianie dali radę wszystko pitolić, no ale co się dziwić, w końcu było rozdawane za darmo. Może i my potrafimy zrolować mega duże sushi, za to w Chinach lekarze wszczepili 71-latkowi wątrobę od świni. Pacjent ostatecznie zmarł prawie pół roku później, ale przynajmniej operacja się udała. Mężczyzna ciężko chorował, jego własny organ odmawiał posłuszeństwa, więc naukowcy podłączyli mu genetycznie stuningowaną świńską wątrobę jako tymczasowe wsparcie. Eksperyment o dziwo na początku zadziałał. Świński podzespół zaczął produkować żółć i filtrować co trzeba, dając wątrobie pacjenta czas na regenerację. Niestety po 38 dniach organizm stwierdził, że ma dość wieprzowiny i zaczął się buntować, więc lekarze musieli usunąć przeszczep. Taki postęp medycyny dobrze rokuje dla wszystkich chlejusów. Po takim przeszczepie od maciory to dopiero będą mogli zacząć chlać jak świnia. Świńskie mięso trafia na stoły operacyjne, natomiast do burgerów trafiają wegetariańskie zamienniki. Unia jednak mówi stanowcze nie takim praktykom i ludziom, którzy tak bardzo nie chcą jeść mięsa, że muszą nazywać swoje jedzenie tak, jakby było mięsem. Prawica i lewica na co dzień mocno się zwalczające, w tym głosowaniu akurat były zgodne i przegłosowały zakaz używania takich nazw jak burger czy stek dla produktów roślinnych.
Można się śmiać pod nosem, że Parlament Europejski znowu wziął się za rozwiązywanie prawdziwych, palących problemów ludzkości, ale sprawa jest poważna. Sam kiedyś kupiłem w restauracji serowego burgera, myślę, że to cheeseburger, okazało się, że to była bułka, gdzie zamiast kotleta wsadzony był panierowany cheddar. Tym oto sposobem zapłaciłem 4 dychy za bułkę z serem, co też chyba powinno znaleźć się w jakiejś księdze rekordów. Bardzo dobrze, że nikt już nie zostanie tak skrzywdzony jak ja wtedy. A teraz, proszę Państwa, dowód, że miłość dziadkowa nie zna granic. 60-letni były strażak z Gwadelupy postanowił obrabować supermarket przy użyciu broni, żeby wylądować w więzieniu ze swoim wnukiem. Dziadzia ubrany tak jak ja, czyli elegancko i w kominiarce, podbił do kasy w sklepie, zgarnął forsę, ale co najważniejsze, zażądał też kawałka sera Emmentaler i butelki wina, którymi umilił sobie oczekiwanie na policję. Najlepsze, że cel osiągnął, ale tylko połowicznie. Adwokat podnosił, że wnuk oskarżonego jest w więzieniu źle traktowany, więc senior chciał stanąć w jego obronie. Sąd wziął pod uwagę okoliczności i zamiast standardowego wyroku kazał mu zwrócić koszty skoku, leczyć się i trzymać się z daleka od sklepu. Dziadek nie trafi za kraty, ale wnuka odwiedzać będzie mógł legalnie. Poprzedni news pokazywał, co starsi potrafią zrobić dla młodszego pokolenia, a teraz mamy, co młodzi potrafią zrobić starszym. Dwie 13-letnie Amazonki z Krasnegostawu uznały, że super pomysłem będzie zaatakowanie 49-letniego faceta siedzącego na ławce, używając do tego patyków. Serio, patyków. Czy to już jest powrót do czasów jaskiniowych? Policja zareagowała pomimo braku zgłoszenia, a teraz dwoma przyszłymi gwiazdami ringu zajmie się sąd rodzinny, bo przecież jak wiadomo, dzieci są naszą przyszłością. Facet zjadł 3 kilo żelków i wylądował na sorze. Nathan Remington, 33-letni kierowca ciężarówki z Wielkiej Brytanii, udowodnił, że żelki potrafią być równie niebezpieczne co jazda bez pasów. Chłop zamówił online gigantyczny 3-kilogramowy worek Haribo o smaku coli, no i zjadł to wszystko w 3 dni. Efekt? Poty, ból brzucha i nagła wycieczka na SOR, gdzie lekarze odkryli, że ma przedawkowanie żelatyny. Tak, ten składnik, który sprawił, że żelki są żelkami, wywołał u niego tak ostrą reakcję. To była moja własna głupota, skwitował to pacjent. Najlepsze, że teraz ma cukierkowe PTSD, a na urodziny dostał w prezencie kolejny 3-kilogramowy worek żelków. Trzymaj się tam, chłopie. Teraz przenosimy się na Florydę, czyli do stolicy różnych dziwactw. Walter Freimeyer, lat 51, został tam zgarnięty za włóczenie się po torach, a wcześniej był podejrzany o paradowanie nago w publicznej łazience. Ale to dopiero przedsmak. Podczas rutynowego skanowania ciała w areszcie okazało się, że Walter zamiast znajdowanych wcześniej tą metodą nielegalnych substancji postanowił przemycić termos. Pewnie pytacie, ale gdzie on schował termos, skoro był aresztowany za bieganie na golasa? Szeryf Grady Judge, który to wszystko opisał z rozbrajającą szczerością na konferencji prasowej, ujął to dosadnie. Facet termos wsadził sobie w rampę wyjazdową. Musiał z tego powodu jechać do szpitala, gdzie chirurg uwolnił go od tego ciężaru. Co ciekawe, szeryf nie poinformował, żeby w termosie było coś szmuglowane, więc możemy założyć, że facet po prostu wziął sobie ciepłą herbatkę na drogę.
Ale co tam jedzenie żelków? Jeszcze ciekawszy powód hospitalizacji przez nietypową dietę miała bohaterka tej historii. 82-letnia pani Zhang z Chin miała problem z przepukliną kręgosłupa i zamiast iść do ortopedy postanowiła zaufać babcinym podaniom. Co było lekarstwem? 8 żywych żab mniejszych niż jej dłoń połykanych w ciągu 2 dni. Najpierw 3, a na drugą nóżkę 5. Oczywiście, jak łatwo się domyślić, skończyło się to wizytą w szpitalu, silnym bólem brzucha i diagnozą zakażenie pasożytami. W każdym razie kręgosłup pewnie bolał dalej, ale przynajmniej miało zajęcie z nowymi lokatorami. Niektórzy mówią, że miłość to krwawy sport. No i w tym newsie mamy na to dowód. Gabrielle France, strażaczka z Florydy, postanowiła, że jej rozstanie z byłym będzie miało spektakularną oprawę. Otóż pani Gabriela zamiast kupić czarne róże czy spalić stare zdjęcia, pomalowała na czerwono 75 tamponów i elegancko rozsypała je na trawniku swojego ex. Tak, dobrze słyszycie, 75 tamponów pomalowanych tak, żeby wyglądały na używane. Policja stwierdziła, że cała akcja to przemyślana ciągłość działania mająca na celu nękanie, więc kobieta wylądowała w areszcie. Policji przyznała, że cały pomysł tamponowej zemsty zaproponowała jej własna matka w czasie plotkowania z ciotką. No to jak widać wspaniała rodzinka. Może jest ktoś chętny do niej dołączyć, bo tak się składa, że jest panna na wydaniu. Oczywiście jak tylko wyjdzie na wolność. Jak to mówi przysłowie, człowiek człowiekowi wilkiem, a AI, AI, AI. Pewien australijski uniwersytet postanowił zostać szeryfem technologii i wykorzystał detektor AI do masowego tropienia oszustów. W efekcie tego w 2024 roku oskarżono niemal 6000 studentów o ściąganie, z czego 90% za użycie AI. Problem w tym, że ta magiczna technologia za oszustów uznała tych, którzy nic złego nie zrobili. Taka na przykład Medlin, studentka pielęgniarstwa, czekała 6 miesięcy, żeby udowodnić, że nie użyła AI. W tym czasie miała na dyplomie adnotację wyniki wstrzymane, co skutecznie zrujnowało jej szanse na pracę. Policja akademicka, żeby udowodnić niewinność, zażądała od studentów dostarczenia ręcznych notatek i historii wyszukiwania z internetu, czyli uniwersytet, który nie jest policją, żądał dowodów niczym na procesie w łowcy androidów. Kiedy sztuczna inteligencja oskarża prawdziwą inteligencję o bycie sztuczną, to już nie tylko absurd, ale też niezła przestroga przed tym, co się będzie działo, jeśli te procesy automatyzacji wejdą do użycia w urzędach i sądach i będą decydować o naszym życiu. Zresztą ja na to nie muszę czekać, mój kanał nawet i teraz jest na łasce bezdusznego algorytmu, więc będę wdzięczny, jak nakarmicie go lajkiem, komentarzem, subskrypcją lub podbiciem. Dzięki z góry i do zobaczenia.